Witajcie! Za kamerką Kobikowski, a przed Wami dwa pierwsze numery dwutygodnika Zabawa z COBI. Jest to czasopismo firmy COBI, którego kolejne numery mają swój temat przewodni powiązany z klockami naszego ulubionego polskiego producenta. Numer pierwszy dotyczył czołgów z serii Small Army, drugi numer dotyczy Straży Pożarnej, a kolejne numery będą, z tego co wiem, powiązane z policją, farmą, a potem być może znów ze Small Army. Czas pokaże. W tym wideo rzucimy okiem na zawartość numerów i dokładnie obejrzymy dołączone unikatowe figurki. Zapraszam. Zaczynamy od numeru pierwszego, czyli tego o czołgach. E, powiem Wam tak, e, nie będę ukrywać tego, że z ogromnym, z ogromnym entuzjazmem przyjąłem już pierwsze zapowiedzi tego, e, tego czasopisma. Pierwsze wrażenia z, już z kontaktu z żywym, że tak powiem, towarem są jak najbardziej pozytywne. Od razu widać, że jest to naprawdę zachęcające. Tu mam jakieś informacje: przyjemna nauka, twórcza zabawa, kreatywne łamigłówki, unikatowa figurka, wielka kolorowanka, komiks. Plus siedem lat. Tak, i tu od razu widać, ale tej figurce się dokładnie przyjrzymy zaraz, więc teraz tutaj już nie będziemy. Więc tak, z tego co widziałem, mamy tutaj sporo takich ciekawych informacji. Wiadomo, te, te różnego rodzaju łamigłówki. Naprawdę, jeżeli chodzi o, o wydanie, o, o te, tą grafikę, nie mam żadnych zastrzeżeń. Podoba mi się to, co widzę. Tutaj mamy bardzo, bardzo ciekawie namalowany komiks. W środku jest ta e, taka duża tutaj kolorowanka, e, którą Wam jeszcze zaraz rozłożę, pokażę Wam. To była część dalsza komiksu. Dalej jakieś właśnie jakieś łamigłówki. Zdaje się też coś do pomalowania, jakiś element chyba jakiejś prostej gry. Naprawdę jest, jest tu sporo, jest tu sporo też takiej właśnie treści, która za, zainteresuje młodszych użytkowników, właśnie od wieku od plus siedem, chociaż mi się wydaje, że też i trochę młodszych, w zależności od tego, jak tutaj zainteresowania młodego człowieka zostaną pokierowane przez, przez opiekunów. Ja Wam powiem, że tak, oczywiście najbardziej, najbardziej interesującą dla mnie, z punktu widzenia takiego już starszego kolekcjonera, najważniejszym elementem tej gazetki jest unikatowa figurka, której się za chwilę przyjrzymy. Natomiast właśnie fajne jest to, że każdy może tutaj znaleźć coś dla siebie. Na przykład podam, podam Wam przykład, mój, mój siedmioletni synek No, legowski. Jemu strasznie spodobała się najbardziej chyba ta kolorowanka, którą tam namiętnie kolorował. Tak, tak patrzę, najwięcej czasu jej poświęcił. Oczywiście też tam sobie pozakreślał trochę w tych łamigłówkach, ale jemu się najbardziej oczywiście spodobała figurka, którą dołączył do swojej kolekcji i, i ta kolorowanka. Rzut okiem na kolorowankę z pierwszej strony. Jest naprawdę spora, pięćdziesiąt siedem centymetrów na czterdzieści jeden mniej więcej, czyli jest to tak, taki format A dwa powiedzmy. Na, z tej strony widzimy czołg T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, tutaj w, operujący w jakimś zrujnowanym mieście. Z drugiej strony widzimy tygrysa bengalskiego walczącego z amerykańskim Shermanem. No w tym starciu raczej Sherman chyba szans nie miał. Wyraźnie widzimy, że do stworzenia tych, tych ilustracji posłużyły modele klockowe COBI. Słuchajcie, te, te naprawdę są ogromne te ilustracje i ym, tak jak widziałem, na przykład mój synek kolorował je kredkami, to naprawdę dla, dla bardzo wytrwałych jest zadanie, bo, bo to sporo jest kolorowania i sporo materiału trzeba y, tam wy, wetrzeć w te, w te ilustracje. Natomiast mi się wydaje, że też dobrym pomysłem może być po prostu użycie farb jakichś plakatowych czy coś takiego. To też może być dobry pomysł, tylko że wtedy trzeba będzie troszeczkę więcej precyzji i też mieć takie bardziej precyzyjne pędzelki do tego. Tak prezentuje się unikatowa figurka dołączona do numeru pierwszego. Jest to polski czołgista z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, odznaczony, słuchajcie, Krzyżem Walecznych. Jest to order ustanowiony podczas wojny polsko-bolszewickiej w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, przyznawany za, za męstwo i waleczność. No na, naprawdę, słuchajcie, bardzo podoba mi się ten nadruk, jest, jest ostry, fajnie skomponowany. Kolorystyka jak najbardziej całej postaci mi się bardzo podoba. I tutaj ten pan otrzymał główkę z nadrukowanymi, jakby założonymi goglami. Jest to ta sama główka, którą otrzymał już Niemiec w, w zestawie z motorem B M W. Wyposażenie jego podstawowe to pistolet i lornetka, ładny beret czarny, ale to nas tutaj tak bardzo nie zachwyca jak ta oto mapka. Jest to kafelka dwa na cztery w kolorze piaskowym z nadrukowaną mapą ataku Co mi się bardzo podoba właśnie zarówno wojsk niemieckich, jak i wojsk rosyjskich. Są te kierunki, kierunku ataku są tutaj zaznaczone. Granice Polski z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Tak, widzimy Niemcy, widzimy Rosję sowiecką i kierun-, główne kierunki ataku. Zwróćcie uwagę, tutaj wszyscy młodsi, którzy mogą jeszcze tego nie wiedzieć, zwróćcie, jak inne były, jak inny kształt miały granice Polski podówczas. Tak, mieliśmy dużo więcej terytorium na wschodzie, natomiast nie mieliśmy na przykład tych terenów, gdzie obecnie jest Wrocław, Szczecin, tak i Prusy Wschodnie też. Naprawdę na, na wielki plus ta mapka. No to jest w ogóle, to jest pozycja absolutnie unikatowa i tutaj kolekcjoner, nie wyobrażam sobie, żeby kolekcjoner zbierający COBI nie miał tej figurki. Szybkie podsumowanie tego numeru pierwszego o czołgach. Uważam, że jest to pozycja absolutnie obowiązkowa dla, dla wszystkich kolekcjonerów COBI. Z każdego zakresu, że tak powiem, wiekowego każdy znajdzie coś dla siebie. Młodsi na pewno skorzystają też z tych właśnie łamigłówek, komiksu, kolorowanki. Im też na pewno spodoba się dodatkowa figurka do ich kolekcji. Natomiast starsi, no oni na pewno polują na tą e, świetną figurkę. Bardzo Wam polecam. Jest tak, że ja będę prawdopodobnie w swoim sklepiku utrzymywać do czasu wyczerpania zapasów, na pewno będę utrzymywać tą, tą gazetę na stanie, więc o ile na przykład nie ma raczej sensu kupować przez internet z wysyłką samej tej gazety, będzie to stanowić fajny dodatek do może jakiegoś innego większego zamówienia. Powiem Wam jeszcze tylko tyle, że ci, te osoby, które chciałyby jakby, że tak powiem, więcej tylko czołgów i tak dalej, i z pewnym takim niezadowoleniem przyjmują fakt, że teraz kolejne numery będą o czymś innym, to słuchajcie, spokojnie, spokojnie, za moment w połowie stycznia jakoś wyjdzie kolejna publikacja COBI. Będzie to taka seria kolekcjonerska Bitwa o Berlin, w której COBI będzie starało się nas wciągnąć i domyślam się, że wielu z nas wciągnie, mnie na pewno, wciągnie nas w budowanie takiej większej makiety Bitwa o Berlin. Do tego, do tego czasopisma będą dołączane klocki, figurki i tak dalej. Zwłaszcza pierwszy, pierwszy numer będzie po prostu w kosmicznie po prostu korzystnej cenie. Mi się wydaje, że pozostałe numery też będą w przystępnej cenie, więc tutaj oczywiście no, będą dodatkowe informacje jeszcze u mnie na kanale na ten temat. Prawdopodobnie będę w ogóle tak, że tak powiem, budować tą makietę razem z COBI wraz z pojawieniem się numerów.
Przechodzimy do drugiego, dopiero co wydanego numeru dwutygodnika Zabawa z COBI. Ja go dostałem wczoraj, nie wiem, czy już był wcześniej, wczoraj, czyli trzydziestego grudnia. Słuchajcie, równie, równie nic się nie zmieniło, równie bardzo, bardzo atrakcyjna forma graficzna, nie za dużo tutaj naciepielone. Mamy dużą, fajną ilustrację przedstawiającą zestaw Remiza strażacka. No już od razu widzimy naszą unikatową figurkę, której się przyjrzymy zaraz. Podobnie przyjemna nauka, twórcza zabawa, kreatywne łamigłówki, unikatowa figurka, wielka kolorowanka i komiks. Nie, nie może tutaj zabraknąć też jakichś tutaj reklam zestawów. Już tutaj zaczynają się jakieś użyteczne, proste informacje, łamigłówki, jakieś zabawy słowne. Tak, to wszystko, widzicie, jest, jest naprawdę, że tak powiem, atrakcyjnie przedstawione. <laughs> Naprawdę fajnie narysowany jest ten komiks. Podoba mi się to. Podoba mi się to. Odpowiednio tak właśnie skomiksowane jeszcze te, te kształty COBI. Ten zestaw COBI muszę koniecznie, koniecznie zrecenzować, bo im dłużej na niego patrzę, tym bardziej mi się podoba. Dobra. W środku jest kolorowanka, zaraz ją sobie obejrzymy. I jeszcze dalsza część komiksu. Więcej informacji, jakichś gier takich prostych. A i na końcu, podobnie jak też jak w, jak w pierwszym numerze był dyplom wiedzy o czołgach, tutaj jest dyplom dzielnego strażaka za zdany test wiedzy o remizie strażackiej. Przechodzimy do figurki. Widzimy teraz naszego unikatowego strażaka w pełnej krasie. O ile tak, o ile nadruk na, na torsie jest już nam znany, ponieważ dokładnie taki sam otrzymał ten strażak z takiego malutkiego zestawu pożar na, na stacji paliw, to już widzę, na czym polega tej unikatowość tej figurki, mianowicie ma świetnie nadrukowany pas na tej części już od nóg. I to jest, poprawcie mnie, jeśli, jeśli się mylę, to jest chyba pierwszy raz, kiedy widzimy w tym miejscu nadruk u COBI. Jest to oczywiście bardzo, bardzo dobry znak na przyszłość, że COBI właśnie chce drukować na coraz większej ilości elementów. Bardzo mi się to podoba. Bardzo mi się to podoba. Zwróćcie uwagę, jak to wszystko jest pięknie, dokładnie nadrukowane. To mi się podoba, że tutaj No, ponieważ tak jakby to jest bardzo ważny element tych gazetek i on jest tak ładnie wyeksponowany, więc domyślam się, że tutaj kontrola jakości chyba była większa i tutaj do, do tych nie będą trafiać takie, takie trochę gorsze egzemplarze. Znaczy, żeby była jasność, do, do, według mnie do zestawów też nie powinny trafiać, natomiast tutaj jest to tak bardzo wyeksponowane, że od razu by się rzucało w oczy, że coś jest z figurką nie tak. Ten strażak dostał też na wyposażenie tą ogromną gaśnicę z nadrukowanym takim płomieniem. Nie zmienię zdania. Uważam, że ten zbiorniczek powinien być troszeczkę mniejszy, może właśnie z tych nowych, takich krótszych studów. Jeden ten stud plus ten taki łącznik dwu, dwustronny okrągły, to powinna być odpowiednio duża wielkość. Na, na wyposażenie tutaj tego wchodzą też takie dwie płytki i płomień. Płomień niestety jest z, z takiego nieprzezroczystego plastiku. Tu według mnie minus. Lepszy byłby ten już, który teraz spotykamy, właśnie taki przezroczysty. Figurka oczywiście na duży plus i cieszę się, że będę ją mieć w swojej, w swojej kolekcji. Zamierzam też budować taką pewnie trochę mniejszą, mniejszą taką, e, e, taką scenkę z Action Town, znaczy mniejszą od planowanej przeze mnie scenki wojennej, która ma być bardzo duża. Rzut okiem na tą ogromną kolorowankę w formacie A dwa. Jest to naprawdę okazały rysunek, a jeszcze bardziej okazały będzie po wykończeniu, na przykład właśnie farbkami i precyzyjnym pędzelkiem lub też kredkami, chociaż to mi się wydaje będzie jeszcze więcej roboty i naprawdę tutaj ktoś będzie musiał się bardzo napracować, żeby to pokolorować. Tak. Z drugiej strony ilustracja trochę innego typu. Tutaj już nie widzimy, że tak powiem, modelu klockowego odwzorowanego, tylko właśnie taką jakąś ilustrację na wesoło. Proszę bardzo, też oczywiście w tematyce strażackiej. No, masa pracy, żeby to pokolorować lub pomalować. Podsumowując, ogólnie tą serię oceniam bardzo wysoko. Jak tylko dowiedziałem się już, takie pierwsze informacje, że coś takiego będzie, taka seria gazetek z jakimiś właśnie figurkami, elementami COBI, od razu bardzo, no nie mogłem się doczekać, aż trafi to w moje ręce i zobaczę ten produkt. Teraz jestem już spokojny, naprawdę bardzo mi się to podoba. Widzę tutaj jakby elementy dla, dla ludzi w różnym wieku, tak? Starsi kolekcjonerzy na pewno po prostu położą łapę na figurkach, młodsi na pewno skorzystają też z samych gazetek. Oczywiście, pomimo że ognia dotyczy numer drugi, bardziej rozpala mnie numer pierwszy dotyczący czołgów, no ale znacie mnie, no ja jestem takim kompletnym szajbusem, jeśli chodzi o militaria, dlatego ja bardziej Bardziej kręcą mnie te sprawy wojskowe, natomiast no, mam pełną świadomość, że no nie tylko wokół tego kręci się, wokół tego kręcą się wszystkie tematy związane właśnie z, z hobby, z, ze, ze zbieractwem, z klockami. Ważną gałęzią na pewno jest właśnie też straż pożarna, policja i tak dalej. No i też w związku z tym fajnie, że te, ten, ta seria Zabawa z COBI będzie, będzie dotyczyć różnych tematów. No a wszyscy ci, którzy, jak już powiedziałem, którzy są nienasyceni, chcieliby jeszcze więcej na temat militariów, będzie ta, ta seria Bitwa o Berlin. Tam będziemy budować makietę i będziemy mieli militariów pewnie aż, aż dosyć, aż, aż tam będziemy, będą wychodzić uszami, oczywiście to dobrze. Nie mogę się doczekać kolejnych numerów. Do, domyślam się właśnie o policji, o, o farmie, no ale też na pewno fajnie, gdyby może właśnie było później zabawa z COBI, na przykład, nie wiem, samoloty albo statki, no, no zobaczymy, zobaczymy, co, co COBI nam zaproponuje. Na pewno w dużej mierze jest to uzależnione od, od tego, jak, jak, jak to będzie przyjęte przez, przez nas, przez, przez odbiorców, jak dobrze się to summa summarum sprzeda. Słuchajcie, ja Wam bardzo polecam, żeby się z tym zapoznać. Na pewno nie zrujnuje to Waszego budżetu, zwłaszcza że za gazetki te będzie można po prostu zdobyć w kioskach. Więc szukajcie tego w kioskach i zapoznajcie się co najmniej z numerem pierwszym, jeżeli Was interesują militaria. Sobie nie wyobrażam, żebyście nie zdobyli tego numeru pierwszego. Odpowiednio tematycznie kolejne numery Was też mogą zainteresować. W tym odcinku to już wszystko. Bardzo dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia już wkrótce.